Witajcie.
Poczekaj. Teraz.
Ale ty się sam zacząłeś śmiać.
Ja uśmiecham się tylko. Czy mojego brzucha nie widać jak tak ten? Nie, bo...
Witajcie. Karta menu to niezbędny element każdego lokalu gastronomicznego. To nasza wizytówka. To jest nasza oferta handlowa dla gości. Oferta, która powinna być zrobiona rzetelnie, estetycznie, zachęcająco, ale też powinna być wyjątkowo dobrze przemyślana. Tworząc kartę menu, postarajmy się, by była ona tak zachęcająca, że to właśnie z naszej oferty skorzystają goście. Warto mieć też osobną kartę menu dla dzieci i kartę win. Jest wiele sztuczek i trików sprzedażowych, które możemy zastosować, budując naszą kartę.
Wszystko ma znaczenie. Wielkość czcionki, umiejscowienie cen, umiejscowienie konkretnych dań, piktogramy, wyeksponowanie dań, które najbardziej chcemy sprzedać, waga karty, format karty, użyte kolory i nazwy. Jest też kilka informacji, które po prostu muszą się znaleźć w karcie menu.
Zacznijmy od samej karty, czyli wielkość, format, waga, ilość pozycji. Ciężka karta zazwyczaj jest nam podawana w drogich lokalach i to i już to, że jest ciężka i zazwyczaj elegancka, sugeruje nam, że dania w niej będą na pewno drogie. Oczywiście są też bardzo ciężkie karty podawane w lokalach o niskim standardzie, nawet w jadłodajniach. Ale to wynika z tego, że ilość pozycji w tej karcie jest kosmiczna. Przeglądając taką kartę, możemy odnieść wrażenie, że czytamy książkę telefoniczną. Przede wszystkim trzeba pamiętać, że karta menu to nie książka kucharska i nie może być w niej zbyt wielu pozycji. Im więcej dań, tym mniejsza szansa na to, że będą przygotowywane ze świeżych produktów i większość gości doskonale zdaje sobie z tego sprawę. Czcionka użyta do prezentacji dań i opisów ma znaczenie. Łagodne, okrągłe litery kojarzą nam się ze słodyczą, łagodnością i przyjemnością. Litery kanciaste, ostra czcionka uwypukla nam raczej smak gorzki, słony, kwaśny. Format karty też jest istotnym elementem. Czy będzie to książka, czy karta A cztery z pięknymi literami na kredowym papierze, czy trójdzielna karta na matowym, czerpanym papierze, czy też jednorazowa karta dużego formatu służąca jednocześnie jako podkładka pod talerz, już dają nam informację, czy i w jakim miejscu się znajdujemy.
Układ cen w karcie również ma ogromne znaczenie. Ceny pogrupowane w, równ- w równym słupku dają gościowi możliwość szybkiej analizy cen dań i taki układ sprawia, że to właśnie na cenach skupi się jego uwaga.
Ceny zapisane w sposób rozstrzelony, tuż za nazwą dania, trochę znikają i to na daniach wtedy skupia się wzrok gościa. Warto wyeksponować potrawy, na których zarabiamy najwięcej, a dodatkowo umieścić obok nich piktogram, na przykład obrazek krowy obok pozycji ze stekiem i informację, że ta polędwica pochodzi od lokalnego rzeźnika. A piktogram beczułki miodu, który został użyty do produkcji naszego pysznego sernika, na pewno zaostrzy smak. Mózg ludzki obraz przetwarza sześćdziesiąt tysięcy razy szybciej niż tekst. Warto wykorzystać tę informację. Kolory również mają znaczenie. Zielony sugeruje świeżość i zdrowie. Czerwony ważną informację. Pomarańczowy stymuluje apetyt, a żółty oznacza kwaśność. Kolejna informacja. Otóż im dłuższa nazwa dania, tym wyższa może być cena. Przykładowo, mamy pozycję policzki wołowe z pire i warzywami. Cena pięćdziesiąt sześć złotych. Ale już policzki wołowe, duszone w czerwonym winie z borowikami i jałowcem, podane z pire ziemniaczano-truflowym, a do tego karmelizowane rustykalne warzywa, to już jest warte co najmniej osiemdziesiąt siedem złotych.
Równie ważne jest to, w jaki sposób nasi kelnerzy rozmawiają z gośćmi, gdy przyjmują zamówienie. Przy pytaniu zadanym przez gościa o cenę dania warto użyć stwierdzenia wartość tego dania to osiemdziesiąt siedem złotych. Nie powinno się używać zwrotu to danie kosztuje osiemdziesiąt siedem złotych. Wartość to coś, co Ty dajesz gościom, a koszt to coś, co gość ma dać Tobie. Ta subtelna różnica daje gościowi informację, że to, co będzie miał za chwilę podane na talerzu, ma wartość, bo użyliśmy najlepszych produktów, przygotowaliśmy to danie w najlepszy możliwy sposób. Zatroszczyliśmy się o to, aby zjedzenie tego dania sprawiało mu po prostu przyjemność.
Jak powinna być skonstruowana karta menu? Karta menu w tradycyjnych i eleganckich restauracjach podzielona jest na sześć części. Przystawki zimne, przystawki ciepłe, zupy, dania główne, sery i desery. Najlepiej by w każdej z nich znalazło się od trzech do ośmiu pozycji. Potrawy powinny się od siebie różnić, by stworzyć wrażenie kulinarnego bogactwa. Zadbajmy więc o to, by w daniach głównych znalazła się na przykład ryba, danie drobiowe, potrawa z czerwonym mięsem w roli głównej i risotto. Przynajmniej jedno z nich powinno być lżejsze i mniej kaloryczne, a jedno wegetariańskie. Do charakteru miejsca trzeba też dopasować wielkość porcji. W średniej klasy restauracji zupa ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów, mięso w daniu głównym waży około sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu gram, dodatek skrobiowy i warzywny to około sto do stu pięćdziesięciu gram. W tańszych miejscach porcje są większe, a w tych bardziej eleganckich lokalach dużo mniejsze. Większość lokali ogranicza się do jednej karty podstawowej. Niektóre mają dodatkowo kartę z menu sezonowym. Najczęściej w formie wkładki z kilkoma propozycjami kulinarnymi opartymi na przykład o szparagi, maliny, truskawki czy też kurki. Jeśli jednak restauracja zmienia podstawową kartę menu trzy cztery razy do roku, co jest ideałem, może też od razu włączyć do niego charakterystyczne dla danej pory roku owoce czy warzywa.
Jeszcze kilka informacji, co powinno znaleźć się w karcie menu. Przede wszystkim nazwa lokalu, poprawne nazwy dań, skład dań, gramatura finalnego dania, alergeny, cena i waluta, w jakiej sprzedajemy nasze danie i na końcu termin ważności naszej oferty. To jest istotna informacja. Może się okazać, że ktoś znajdzie w internecie nasze stare menu, przyjdzie do nas, zamówi danie i złoży reklamację za cenę, bo okaże się, że na jego rachunku widnieje cena znacznie wyższa od tej, którą proponowaliśmy na internecie. Wtedy, jeśli nasza karta nie ma daty ważności, musimy uwzględnić jego reklamację i sprzedać danie po takiej cenie, jaka widniała na stronie internetowej.
Kontrowersje nadal wzbudza wprowadzenie opłat za serwis dopisywanej automatycznie do rachunku. I zazwyczaj spotyka się ona z dużym niezadowoleniem wśród gości i może doprowadzić do krępujących sytuacji, w których klient nie doczytał informacji i nie był przygotowany na dodatkową opłatę. Jak sami widzicie, temat karty menu jest bardzo obszerny i o wszystkim nie jesteśmy w stanie tutaj opowiedzieć, a można by jeszcze długo o tym mówić. Zapraszamy Was na naszego Facebooka i Instagrama oraz na TikToka, a tam znajdziecie rozmowy z ciekawymi ludźmi gastronomii. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.